30 września, Jeruzalem, Księga Życia. Bardzo żywotna więź jedności powstaje między braćmi i siostrami poprzez codzienne sprawowanie Eucharystii i udział w tym samym nauczaniu. Czyż nie jest to istotne? Kierowani tym samym słowem, karmieni tym samym ciałem, noszący to samo imię i żyjący w tym samym duchowym ideałem, bracia i siostry stają się cichymi i radosnymi świadkami nadchodzącego Królestwa. Zawsze będziesz musiał dawać dowody otwartości i zrozumienia, by zaakceptować te równoległe drogi jednocześnie bliskie i niezależne od siebie. Nigdy nie dochodzi się od razu do zgodności i niełatwo pogodzić się z zakwestionowaniem. Ale jeśli umiesz przyjąć, przeżywać i kochać to, co Bóg w ten sposób ci dał, znajdziesz w tym wzajemnym uzupełnianiu się powód do radości, nawrócenia, ewangelizacji na zewnątrz, a uświęcenia wewnątrz. Będziesz przez to dawał światu pokorne i radosne podwójne świadectwo czystości i przyjaźni. Codziennie dziękuj Panu za tę łaskę okazaną Jeruzalem. Tak, tajemnica to wielka, a ja mówię w odniesieniu do Chrystusa i do